Sytuacja może zdarzyć się każdemu. Bywają bowiem momenty, kiedy dzieci pozostawiamy na jakiś czas w samochodzie. Najczęściej na drobiazgi. Jest to chociażby otworzenie bramy przy wjeździe do garażu i tak dalej, i tak dalej. Tym razem nieobecność rodzica trwała długo, 58 minut. Na szczęście, w odróżnieniu od tego, co działo się w Rybniku, nie był to samochód pozostawiony w upale, ale bezmyślność rodziców czy opiekunów bywa porażająca. Tak naprawdę jako jeden z pierwszych o tej całej sytuacji dowiedział się pan Sylwester Szydłowski, dowódca zmiany ochrony Centrum Riviera, który jest razem z nami. Witam serdecznie. Jak doszło do tej sytuacji, proszę powiedzieć?
Około godziny 19 otrzymaliśmy sygnał od jednej z klientek centrum, że zauważyła na parkingu podziemnym płaczące dzieci. Szyba była lekko uchylona, auto zamknięte. Wydobywał się płacz, pisk. Zgłosiła to służbie ochrony. Zareagowaliśmy natychmiast. Weryfikacja zagrożenia, informacja na policję, pogotowie. Minęło 5-6 minut, pojawił się patrol. Natychmiastowa decyzja, wybijamy szyby. Dzieci dostały wodę. W tym samym czasie poszły komunikaty na galerię do właściciela pojazdu o natychmiastowe stawienie się do swojego samochodu.
Tak natychmiast on nie przyszedł, prawda?
No niestety, cała ta akcja trwała od powiadomienia do póki pan się zjawił w granicach 30 minut.
A ta pani, która powiadomiła o tej całej sytuacji, była bardzo zdenerwowana. Jak ona się zachowywała w tej sytuacji?
Jak matka, jakby to były jej dzieci, zdenerwowana, chodziła w kółko, cały czas telefon przy uchu, dzwoniła, pytała się, czy nawiązujemy kontakt, bo porozmawialiśmy przez szybę uchyloną na, nie wiem, 2 centymetry z tymi chłopcami w środku. Zdenerwowanie u kobiety było okropne.
Czy w takiej sytuacji na przykład ochroniarze mają prawo, żeby wybić szybę i samemu interweniować? Jak to wygląda proceduralnie?
Znaczy sytuacja była w ten sposób, że myśmy mieli już pewność, tak, że panowie policjanci jadą i są w drodze.
Czyli nie było takiej konieczności działania.
Tym bardziej, że szyby były uchylone. Z dziećmi był kontakt głosowy. Jeżeli auto byłoby zamknięte, w tym bardziej, że w tym aucie były tak przyciemnione szyby, że myśmy chłopców kompletnie nie widzieli. Moja decyzja byłaby tylko jedna, żeby te szyby wybić jednak.